Nagrywanie się zaczęło, kot na stole jest, przeszkadza mi. <laughs> Zabijam się dalej, także gówno zrobiłam. Znalazłam takie coś. Z racji, że nigdy nie robiłam sernika na zimno, stwierdziłam, że zrobię. Tutaj w ogóle nie mogę znaleźć składników. Nie będzie mnie widać znowu w kadrze. Ja naprawdę nie wiem, jak mam na to zaradzić. Po prostu głupieję za każdym razem, jak tutaj jestem i ta kamera tak wygląda, jak wygląda. Czyli sernik na zimno dzisiaj i ja, i mój dom, który nie jest przystosowany do serników na zimno. Do wysokiego naczynia wlej schłodzone mleko. I to jest sześćset mililitrów. Mamy tutaj e, pięćset mililitrów, także nie wiem, jak to zrobić.
Gdynia, miasto symbol
Ale oni to mają do wysokiego naczynia. To naczynie jest wysokie, ale y, nie ma już tutaj jakby miejsca na nic, a oni tutaj chyba chcą wsypywać już ten proszek. Mam tutaj takie coś, nie wiem, czy to będzie większe naczynie, czy mniejsze. Spróbujmy, sprawdźmy. Dobra, to naczynie jest większe. sześćset mililitrów. Jesteśmy uratowani. Zawartość torebki wsyp do mleka i miksuj na najwyższych obrotach przez trzy cztery minuty. Teraz mamy problem, ponieważ nie mam miksera. Ale to pachnie. Jak to pachnie. Mm. Powiedz cześć. Tu, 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 tu. A, polecam się czasem sztachnąć sernikiem na zimno. Eee, to jest... Przecież tutaj, jak ja mam, jak ja mam to cokolwiek wymieszać? Jak coś spróbuję włożyć, to wszystko umrze.
legenda
Jak ja to niby mam mikserem zrobić? Pyszności. No i co teraz? Mm-hmm. To smakuje jak gówno. Dobra, powiedzmy, że ogarnęłam coś. Mam brzoskwinie. Nie wiem, co ten fakt zmienia. Nic, absolutnie, ale chciałam to powiedzieć. Ja absolutnie nie mam pojęcia, jak to rozwiązać. Jest to dla mnie nowa sytuacja. Rema jest bardzo nieprzygotowana. No więc jesteśmy sobie, ja i mój sernik. I jakaś wtyczka, która nie powinna tu być, bo przeszkadza.
drugiej Rzeczpospolitej.
I stoi. Ej, tyle? Jaka jest logika robić sernik na zimno, który trzeba upiec? A do lodówki, okej, dobra. Już się nie czepiam. Proponuję generalnie, żeby yy, był biszkopt na dole. Nie mam biszkopta. Ten biszkopt miał być moczony w herbacie. Nie rozumiem. Będziemy musieli zastosować chleb. Jak zrobić biszkoptowe, chlebowe y, dół? Y, no więc już Wam mówię. Trzeba obciąć skórki. No więc ja użyję noża kryminalisty. Y, możecie użyć inny nóż. Y, w sumie nawet bym polecała, bo tak szczerze To nóż jest ostry. Noże kryminalistów są najlepsze, ponieważ tną. U mnie w domu mało co tnie. Dobrze, że jestem kryminalistą. Znaczy co? Eee, chleb. Powiedzcie mi, e, moi drodzy, jak już tak ze sobą rozmawiamy szczerze, jakie macie plany na wakacje? Ja nie mam planów na wakacje. Moje plany na wakacje właśnie wyglądają tak, że nóż kryminalisty mnie zaciął. Ale to nie szkodzi. Palec odrośnie, jestem w końcu ośmiornicą. Mamy chleb razy trzy i trzeba go położyć tutaj jakoś ładnie. I teraz jest problem, bo ten chleb jest duży. Nie wiem, jak zrobić ten trik z herbatą, co mówili, że mam zrobić. Pokażę Wam również inny trik, który się nauczyłam na TikToku. TikTok, przyjemna platforma społecznościowa, gotowanie i te sprawy. Ja to tak ładnie układam profesjonalnie, perfekcyjnie, a w sumie to ja jeszcze tego nie namoczyłam tą herbatą. Takie coś zrobiłam. No pewnie teraz wyglądam na strasznie straszną fankę i nie bardzo jest to coś, co mi się podoba, bo nią nie jestem i proszę przestać tak myśleć. Jeżeli ktoś tak myśli, to nie myśl tak.
Chemus.
Ja wiem, to już przychodzi szczyt fanowstwa. To nie wygląda, jakbym była zdrowa na umyśle. Ale e, jako argument przewodni za tym, że jestem zdrowa na umyśle, mam psa. No podsumujmy fakty. Dlaczego miałabym być niezdrowa na umyśle? Chcę wlać wrzącą herbatę do, y, do chleba, nóż mordercy, studzienkę z chleba. Chyba nie ma argumentu za tym, że jestem normalna. I ten czajnik wlewamy, bo to musi stać. Herbata musi się wystać również, więc przynajmniej jak już wiemy, że musimy poczekać na fakt, że herbata musi wystygnąć, yy, to zajmijmy się tym, co z takimi kawałkami zrobić. Wolałabym, żebyście widzieli to, ale niestety musicie oglądać mój ryj, sorry. Więc bierzemy nóż mordercy i kroimy. Powinnam Wam teraz opowiedzieć jakąś historię mojego życia, jak e, kroję chleb, bo yy, uważam, że powinno się tak robić. No więc słuchajcie, historia życia, tak? Um, um, no więc dawno, dawno temu żyłam. Jeżeli myślicie, że ja wiem, co chcę powiedzieć, to się mylicie bardzo. Żyłam sobie w domu i ten mój dom generalnie też żył. I jak on żył, to ja też żyłam. Kiedyś nie miałam zwierząt i ja się urodziłam i nie miałam zwierząt. Urodziłam się bez zwierząt. Kłamstwo jest straszne, e, okropne kłamstwo. No więc dlaczego jest to nieprawda? Ponieważ mam starszą siostrę, co was może zdziwić, bo bardzo wiele osób się dziwi, że mam starszą siostrę i że generalnie mam siostrę i <clears throat> że nie jestem jedynakiem, więc powiem to głośno, oficjalnie, tak, mam siostrę. Moja siostra jest ode mnie pięć lat starsza, w sensie cztery i pół. To Tak zawsze liczyłyśmy z zaokrągleniem, jak ktoś pytał. Ta moja siostra miała szczura. Tak się w sumie zaczęła moja przygoda ze zwierzęciem przez szczura siostry. Jak ja się urodziłam, to nie mieliśmy żadnego innego zwierzęcia. E, dopiero jak miałam trzy lata, to e, ogarnęliśmy pierwszego psa. Kroiłam tą fascynującą historią. Nie wiem totalnie, co robić dalej, nie pamiętam. Czy ja właśnie zalałam chleb wodą? E, tak. E, teraz wsypujemy trochę McDonalda. Chyba troszkę przesadziłam. Dlaczego y, mam McDonalda w szafce? No więc dodaję smaku y, skórkom z y, chleba. A tak naprawdę to jest cukier. Ja nie wiem, co ja zrobiłam. Dobra, więc słuchajcie, bo jest sprawa. Nie ma żadnej sprawy w ogóle. Generalnie nie wiem, po co ja to powiedziałam. Mogę wam opowiedzieć jeszcze jakąś historię. Pewnie mogę. E, jaką historię by wam tu opowiedzieć? Jak byłam w ósmej klasie, to chciałam iść na e, kierunek kulinarny. Teraz tą jakby serią e, się troszkę e, dowartościowuję. Ciasto wygląda ładnie. I jest to ciasto dyniowe. Pewnie się zastanawiacie, skąd w środku lata znalazłam dynię. No więc znalazłam ją w zamrażarce. To nam się ładnie gotuje, mam nadzieję. Nie wiem, co to znaczy. A wróćmy więc do naszej herbaty. Więc odkryłam, jak was dobrze ustawić. Niestety już późno jest, więc nasza herbata jest jeszcze ciepła. Rozlałam strasznie dużo tej herbaty. Stawmy to do ostygnięcia. No więc wsadzimy to do lodówki. Bardzo ładnie. Wygląda tutaj gówno, nie oszukujmy się. Ostatnio, znowu nie wiem, co chcę powiedzieć, jakiś zaczynam wątek z dupy. Jako iż nam się nudzi, to zrobimy polewę. Pewnie pytacie jak? Nie wiem. Szukam galaretki. Okazuje się, że nie ma, więc będziemy musieli się ucieszyć z żelatyny, z pysznej konfitury. Żelatyna to jest produkt pochodzenia zwierzęcego. Tak samo jak wszystko, co jest z, z żelem związane, z um, kolan, w sensie z tych u koni najczęściej, czasem u krów również, a u świni rzadziej. Zastanawiam się czemu, skoro świnie się i tak zabija na skalę masową. Potrzebujemy sok do tej żelatyny. I oni tutaj proponują, żeby dodać jakieś owoce, więc nie dodam. Sok. Jest to robiony własnymi rękami przez góralów ślązackich sok. Ten sok się leje tylko dzisiaj, kiedy go tylko potrzebuję użyć. Trzeba wsypać żelatynę. Teraz mam to gotować. W międzyczasie e, spaliłam patelnię. Jeszcze nigdy nie było tak e, charyzmatycznego odcinka.
Bardzo fajnie. W życiu nie zrobiłam tak e, ładnie wyglądającej potrawy. Natomiast nasza polewa, że to tak mogę powiedzieć, się zrobiła w międzyczasie. Teraz to musi ostygnąć. Normalnie, w normalnych okolicznościach wystawiłabym to na pole, żeby ostygło, ale jako iż te, to lato jest tak zimne, to ja nie wiem, czy to cokolwiek schłodzi, czy jeszcze nie podgrzeje. Porozmawiajmy na ten temat. Przejdźmy do naszego sernika. Wydaje mi się, że trzeba go jeszcze trochę zmiksować. Trochę, nie wiem. Serio nie chcę odejść. Kucharzem być zarąbista sprawa. Mm, nie nadaje się do tego. Trzeba to tu wlać. Aha, no w sumie mogłam się tego spodziewać.
Robiłem kiedyś takie z kolegą w garażu z butelki, bo byliśmy nieletni.
Arcydzieło. Trzeba by go wstawić do lodówki. Na czas krótki. Na tyle aż stwierdzę. Pamiętacie, jak mówiłam, że to taki świetny pomysł z tymi skórkami od chleba jest? To jest nasze danie. Pachnie jak chleb z wodą i z cukrem. No wygląda to tak apetycznie, że jak już przejdziesz w swojej głowie fakt, że wygląda to i smakuje jak galareta jakiś, jakaś wydzielina z gruczołów, nawet nie chcecie wiedzieć jakich, to jest to strasznie słodkie, ale da się to zjeść. Jak nie macie co zrobić z chlebem, to nie róbcie tego. No, nawet nie bardzo smakuje jak gówno. No tak szczerze. No szczerze, jak już powiedziałam, że jak się przełamię, że jest to wydzielina z części, o których nie mogę mówić, bo mi film zdejmą, to jest dobre nawet. Jezu, ale też okropne. Z tą wyśmienitą masą musimy wyjąć ten sernik z lodówki. To nie wygląda tak źle. No to w taki sposób. Jest to w sumie nawet ładne. I za dwie godziny widzimy się znowu. Dobra, jak widzicie, atmosfera totalnie się zmieniła, jest ciemno. Wygląda to tak. O! Z tego <laughs> się leje, to chyba nie najlepiej. Masa nie zastygła. I nie wiem, co teraz zrobić w tym wypadku. Wydaje mi się, że dlatego jest płynne, bo ja to powinnam zostawić na więcej czasu. Albo wsypałam tam za mało żelatyny. Niech to jakiś kucharz się wypowie. Trzeba to uciąć. Jak się spodziewałam, y, totalnie się y, leje i to dostaje do środka. Okej. Nawet by mi to pasowało, gdyby się nie rozlatywało w rękach i nie dało się tego złapać.
Jest pyszne, jest takie słodkie, a najbardziej martwi mnie warstwa tego na dole, bo ja tego nie spróbowałam. Nie dało się tego wyjąć, a jednak nad tą warstwą na dole męczyłam się najbardziej. Dobrze by było ją spróbować. Biorąc pod uwagę fakt, że totalnie nie miałam pojęcia, co robię, dobrze mi to wyszło. Natomiast polewa nie jest rozmieszana, w sensie ta żelatyna. To jest jej problem, bo jak się je, to się czuje w ustach takie grudki, ale jest tak pierońsko słodkie. Polecam Wam i Waszym dzieciom. I dlaczego ja Wam znowu grożę nożem?
Even though it hurts.